Hej, witam Was serdecznie. Słuchajcie, nie było mnie chwilę na kanale. E, powiem Wam szczerze, że muszę kilka jeszcze rzeczy tutaj ogarnąć w Polsce, w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj mam spotkanie z parą młodą, e, z panią młodą zasadniczo, bo dzwoniła do mnie dzisiaj rano, bardzo sympatyczna. Słuchajcie, wstałem o czwartej trzydzieści, zrobiłem sobie kawę, e, przygotowałem e, materiał taki ślubny, który już przeleżał mi dwa miesiące, ale mamy tam e, termin realizacji trzy miesiące, więc no i tak zazwyczaj wydają po trzech miesiącach. Więc przygotowałem sobie tylko trochę materiału. Ja jadę dzisiaj do tego Chicago e, i teraz tak, strona internetowa wasza już, słuchajcie, po części ta polska już po części stoi, no trzeba tu parę rzeczy podorabiać, pozmieniać jeszcze. E, to jest front, ale no już, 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 już się zbliża ku końcowi i prawdopodobnie za niedługo zobaczycie swoją polską wersję tej strony internetowej. A, a ja dzisiaj jadę na spotkanie do tego Chicago Roast. E, ja już tam byłem parę razy, gdzieś tam wstawiłem zdjęcia, ale nie na tym, e, nie na tym e, Instagramie, bo jest to nowy. Bardzo fajne miejsce, powiem Wam szczerze, że jedyne miejsce, gdzie można kupić rewelacyjnie dobrą kawę z Starbucksa i to jest jedyne miejsce, gdzie ja naprawdę rekomenduję iść, jak jesteście gdzieś w Chicago, wypić sobie kawę, bo inne te Starbucksy, powiem Wam szczerze, był chyba tylko jeden dobry Starbucks, który potrafił zrobić taką dobrą kawę, gdzie byłem naprawdę, naprawdę zadowolony. No, to tyle. Chciałem się tylko przywitać, żebyście zobaczyli znowu, że jestem, że żyję, że będę działał i wszystko jest tak, jak powinno być. Dużo pracy przy stronie, dużo pracy przy marketingu, dużo pracy, żeby to wszystko tak poogarniać, żeby to miało ręce i nogi. Cały czas wychodzą nowe rzeczy, słuchajcie, to się tak jest, to po prostu bez końca. Cały czas, cały czas coś... Hey Google, light button jest sto procent. Dobra. Sorry, lepiej teraz trochę? Kolorów nie będzie. No ale co zrobić? E, także ja do tego Chicago chciałem się z wami przywitać. Hello, jak wam w ogóle dzień mija, drogie młode pary i w ogóle drodzy ludzie z Polski. Co tam ciekawego się dzieje u was? U nas troszkę ta pogoda, kurde, powiem wam szczerze, że było chyba z minus dwadzieścia dwa czy trzy też ostatnio, ja pierdzielę. Powiem wam, że lubię zimę, ale nie lubię mrozów. Lubię jak jest tak minus dwa, minus trzy i tak śnieżek sobie sypie. No mega. Tak w ogóle było w Polsce. Zresztą dam wam kilka ujęć.
Tu jak przyleciałem, nie było śniegu, ale było chyba minus trzydzieści, jak wylądowałem. Także uuu, było trochę, działo się trochę. Zresztą pokażę wam trochę urywek z mojego przelotu. Taka ciekawostka. Zawsze szłem w tamtą stronę, w lewo, nigdy nie szedłem w prawo i tu widzę, jest kilka fajnych takich kawiarenek. Warsaw. Locik już jest, e, e, odprawa będzie za, a nie odprawa, tylko, a tak, boarding. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem jak po polsku. Boarding będzie za dziesięć minut, a lecimy a, around one o'clock, czyli dwunasta pięćdziesiąt pięć dokładnie jest flight. Także ten, nie, Ameryka, wiem, że jest zaśnieżone. Cieszę się, lecąc tam z powrotem do Stanów, ale wiecie, fajnie jest też posiedzieć trochę we własnym kraju, gdzie się wychowało, zobaczyć znajomych, rodzinę. Za dużo nie zwiedziłem, ale te okolice dolne Polski trochę pozwiedzałem, trochę popatrzyliśmy, spędziliśmy trochę dobrego czasu. Trzeba się wziąć do Stanów. Jeden gość tam nie był zadowolony z Polski, chyba chciał wracać, nie wiem, gdzie on tam teraz siedzi. W każdym bądź razie ja jestem zadowolony. Naprawdę jestem zadowolony. Polska się bardzo zmieniła i, i fajnie tu jest, także a ja jestem na, na pozytywnej stronie. No ale mamy teraz tak, jest boarding time. Eee, nie wiem, co się dzieje aktualnie, bo stoimy. Prawdopodobnie przygotowujemy jeszcze samolot. Ech, pogoda, jak widzicie, też taka trochę średnia. No ale jak przylatujecie, idziecie do góry, a jak wylatujecie, idziecie w dół. W sumie dobrze, że ta pogoda się poprawiła. Powiem szczerze, jak wyjechałem dzisiaj a z domu, było tyle śniegu, że wiatr, mega wiatr. Także bałem się, że będzie źle, że z Krakowa nie odlecimy. No ale to jest okej.
Słuchajcie, jako że zawsze wożę dużo sprzętu, zostałem zaproszony tu do tej budki na kontrolę. A ja zawsze siedzę do samego końca, zanim wejdę na, a, na samolot. Także wyszło na to, że posiedziałem, no a tu jeszcze czekali na mnie, żeby posprawdzać, co tam wszystko jest. Ale naprawdę e, rewelacyjnie się zachowali, byli bardzo mili, jak zawsze ostatni. Ale wierny klient linii LOT. Ostatnio się poprawili. Jestem zadowolony. Także grzejemy. Zobaczymy teraz fajne panie, czy nie zobaczymy? Dobry.
On other flights to pay attention. After landing, please check the gate number of your connecting flight on the airport monitors and be at the gate at least fifteen minutes.
Wystarczy. No i teraz tak, tak jak mówię, dzisiaj mam spotkanie z panią, bardzo sympatyczną, słuchajcie, fajnie jak są fajni ludzie, jak mają taki pozytywny charakter. Ja to tak bardzo lubię, to jest tak sympatyczna dziewczyna, ona jest taka mega skromna, co tutaj zawsze wszyscy idą all out, czyli wiecie, na, na, na grubo i w ogóle, to ona jest tak, e, znaczy ekspresują się w gruby sposób, nie, że tak wypowiadają się w ogóle. E, natomiast ona jest po prostu mega skromna, mega fajna. Dostałem ją, tą osobę z polecenia. I tak, z polecenia. Dostałem tą osobę z polecenia, no i ten, jadę się z nią spotkać. E, umówimy się na, a, na, bo ona ma, zabrała sobie film, także opcję filmu, także taki film dla niej przygotujemy i to będzie chyba jeden z ostatnich filmów, słuchajcie. Dobra, ja już zmykam, bo się kończy tutaj e, czas, a muszę jechać tak naprawdę do Chicago. Już jestem cztery godziny na nogach, a wy? Kiedy wstajecie? Czwarta trzydzieści. Prawie codziennie wstaję rano. Czasami mi się dośpi do piątej, ale w większości czwarta trzydzieści. Dobra, trzymajcie się. Cześć.